Ja już się włączyłem.
Proszę, żebyście Państwo dali znać, kiedy będziecie gotowi.
Ja jestem.
T V P? Dobrze. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Dzisiaj moim gościem na konferencji jest europoseł Patryk Jaki, były wiceminister sprawiedliwości, z którym objeżdżam nasz okręg, odbywam spotkania otwarte. Wczoraj spotykaliśmy się w Aleksandrowie Kujawskim, we Włocławku i w Toruniu właśnie, gdzie teraz jesteśmy. Dzisiaj jedziemy też do Kowalewa Pomorskiego, do Chełmna i do Grudziądza. Szanowni Państwo, pozwólcie, że oddam głos mojemu gościowi.
Szanowni Państwo, rozmawiamy z mieszkańcami Państwa regionu i przekonywujemy do tego, aby piętnastego października wybrać stabilny rozwój Polski i żeby nie wracać do tego, co mieliśmy za Donalda Tuska. E, przypomnijmy, bezrobocie czternaście przecinek cztery, praca nawet trzy czy cztery złote za, za godzinę, dziesiątki tysięcy osób na umowach śmieciowych. Dzisiaj rozwój Polski jest nieporównywalnie lepszy, stan budżetu jest nieporównywalnie lepszy jak za Donalda Tuska. Regiony takie jak pański, jak, jak państwa, bardzo dużo zyskały na tym, że budżet jest większy, że jest równomiernie dzielony. Nie zmieniajmy tego. Są trudne czasy i nie ryzykujmy z Donaldem Tuskiem. Nie wracajmy do tego, co było wcześniej. Ale drugi powód, i do tego będę, do tego będę przekonywał mieszkańców państwa regionu, ale drugi powód, dla którego tutaj przyjechałem, to jest nie tylko ważne jest to, aby Tusk już nie został premierem, ale również ważne jest to, kto będzie nas reprezentował w parlamencie w przyszłej kadencji. I bardzo ważne jest to, abyśmy mieli dobrych, sprawdzonych polityków nowego pokolenia. Pan poseł Mariusz Kałużny przez ostatnie cztery lata pokazał, że taką osobą jest. Że jest niezwykle odważny, potrafi bronić naszych wartości, potrafi yy, być odważny w głosowaniach, które tego naprawdę wymagały. W związku z tym ja chciałem poprosić mieszkańców państwa regionu, aby w najbliższych wyborach oddali głos na Mariusza Kałużnego numer osiem na liście Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy. Dlatego, że jestem przekonany, że to jest nie tylko dobry wybór, ale że tak bardzo potrzebujemy w przyszłym parlamencie ludzi takich właśnie jak Mariusz Kałużny.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, miejsce też jest nieprzypadkowe. Mamy dzisiaj tu piękną panoramę Torunia. Toruń jest piękny, ale my musimy zadbać o to, aby był jeszcze bezpieczny. Te obrazki, które mamy w Berlinie, które mamy we Francji, które mamy w Szwecji, musimy zrobić wszystko, aby nie przyjmować nielegalnych imigrantów, aby nie przyjmować obywateli z państw islamskich, abyśmy właśnie żyli bezpiecznie i dobrze we własnym kraju, żebyśmy dobrze się tutaj czuli jak dotychczas. I o to, Szanowni Państwo, i o wiele spraw innych będę zabiegał dla naszego regionu i będę się starał je realizować.
Zawsze starałem się z Państwem być w kontakcie, sprawozdawać moją działalność, moją pracę. Myślę, że ci, którzy obserwowali cztery lata mojej pracy, mają w tym zakresie duże informacje, ale mimo to jeszcze cały czas jeżdżę, jeżdżę po miastach naszego regionu, po wsiach naszego regionu, żeby przekonywać na głos na Zjednoczoną Prawicę. I myślę, że piętnastego października zwyciężymy i szesnastego października bierzemy się do pracy, aby dalej, dalej pracować dla Polski. Bardzo serdecznie dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Do pana europosła. Panie pośle, dymisja w polskiej armii. Tutaj państwo zwracali uwagę na bezpieczeństwo. Wojsko to też istotny element bezpieczeństwa kraju. Jak pan oceni te doniesienia, informacje, że najważniejsi dowódcy odchodzą z polskiej armii?
No, wkrótce będzie oświadczenie pana prezydenta, i w którym znajdzie się wszystko. Natomiast to jest tak, że jak sami państwo, jak sami państwo widzicie, e, mamy już oświadczenie szefa B B N u, który powiedział, że, który powiedział, że dymisje zostaną przyjęte, państwo będzie miało, również ta część wojskowa będzie miało, będzie stabilne, nie jest zagrożone, dymisje się zdarzają, dlatego bardzo spokojnie do tego podchodzimy. Jednak stan polskiej armii, pomimo pewnych problemów, które przecież każde wojsko ma, dzisiejszy, a to co było za czasów Tuska, to jest po prostu ogromna przepaść, zarówno jeżeli chodzi o wydatki, liczebność, uzbrojenie. Eee, no to spokojnie, będą następcy panów z generałów, spokojnie sobie z tym poradzimy. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Panie europośle, wspomniał Pan o śmieciówkach, być może sytuacja jest lepsza, gorsza, nie wiem, nie, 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 nie znam się. Natomiast są jeszcze zawody, gdzie patologia śmieciówek istnieje, chociażby gastronomia, chociaż można by jedno wypełnić. Wiem, że w, w K P O jest zapis, żeby zlikwidować śmieciówki w Polsce. Myśli Pan, że w następnej kadencji, niezależnie kto by rządził, udałoby się to zrealizować?
Znaczy umowy te tak zwane śmieciowe, tak jak myśmy je definiowali, to ich już nie ma, natomiast rzeczywiście są inne formy zatrudnienia niż umowa o pracę. I my dążymy, my dążymy do tego, żeby umowy były jak najbardziej stabilne, stąd też podnosimy płacę minimalną, która ma, ma być gwarancją tego bezpieczeństwa, o którym Pan mówi. I jeżeli polskie państwo będzie stawało się coraz bogatsze, to jestem przekonany, że również inne formy umowy będą stabilne, bezpieczne, ale przede wszystkim płace będą jeszcze godniejsze niż są w tej chwili. Na pewno najszybciej w Unii Europejskiej gonimy Zachód, jeżeli chodzi o płace. A jeżeli dalej się będziemy tak rozwijali, to, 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 to jestem przekonany, że wkrótce będzie jeszcze lepiej.
Jeszcze pytanie może do pana Kałużnego. Pan doskonale zna sytuację w Toruniu związaną z odkrytym tam po drugiej stronie kompleksem Świętego Ducha. O tym było już na jednej z konferencji. Czy pan jako taki zaradny człowiek dla regionu zechciałby wspomóc społeczników i naukowców, którzy chcą w tym miejscu upamiętnienia tych, tych, tych wykopalisk i pozostawienia jako muzeum albo park kulturowy?
No ja oczywiście już się w tym zakresie wypowiadałem. Uważam, że takie miejsce, miejsca powinny być chronione. Uważam, żeby, że tutaj miasto, pan prezydent, zastępcy muszą dokonać wszelkich starań, aby to, co jest naszym dziedzictwem, to, co jest cenne ze względu na historię, na czas, na tradycję, na, na sztukę, żeby to zabezpieczyć przy jednoczesnym no, skończeniu rewitalizacji tego obszaru, bo jakoś miasto musi funkcjonować i dzisiaj obszar, który jest najpiękniejszy dla turystów, który jest też ciągiem komunikacyjnym dla nas tutaj mieszkających, jest wyłączony, więc mogę tylko zachęcić pana prezydenta do tego, aby nad tym pracować i do, dokonać tutaj właściwych, właściwych decyzji.
W związku z tym, że tutaj są użyte pieniądze z Polskiego Ładu, można ten projekt zmodyfikować w trakcie, jeżeli wystąpią nadzwyczajne okoliczności. No takie wystąpiły. To o to tutaj chodzi, żeby połączyć z jednej strony park kulturowy i ewentualnie ulica bokiem.
Wy, wydaje mi się, że to jest dobra droga, że to jest, wydaje się mi, że to jest właśnie rozsądne rozwiązanie. Nie sądzę, że środki z Polskiego Ładu tutaj blokują kwestię zmiany zakresu realizacji tej inwestycji no, przy takich nadzwyczajnych sytuacjach. Myślę, że to jest krok w dobrym kierunku, to co pan redaktor myśli.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo.
Dobre pytanie z tym wojskiem, rzeczywiście dzisiaj to.